W swej karczmie. Los to niedobry dla nas wróży.
Patrz, poseł nadchodzi. Wysłuchajmy jego orędzia, póki ostatnia ma nadzieja zginie, cokolwiek nią ma być.
Dobrą nowinę pani swojej niosę. Rozumiem, że dawno tego poselstwa czekasz, serce swe troskami i płaczem trapiąc.
Daj Boże, byś co pociesznego przyniósł. I mów już szybko, co ustalono.
Posłowie twoi, jako przyjechali, tak odjeżdżają, a ty z nami zostajesz.
Byłeś sam w radzie, czyś od kogo usłyszał?
Byłem przy wszystkim i prosto mi stamtąd iść do ciebie Aleksander rozkazał.
Jeszcze nie widzę, z czego bym się prawie ucieszyć miała. Wojna nas czeka.
Do broni! Wojna! Wojna w bram! Panowie! Wy tu się bawicie, a w polu Grecy nas wojują!
Mów, co wiesz, człowiek.
Już, mój panie! Wczoraj o południu 5 galer przypadło na trojańskie brzegi. Ludzi wprawdzie nie brali, ani też nie palili. Ale cokolwiek było w polu bydła, wzięli. Jako że nas niewielki tam wtedy był poczet, biliśmy się z nimi. Ale ze względu na liczbę, na koniec pokój dać musieliśmy. Kilka głów jest zabitych. Ten sam jeden tylko pojmany. Na sądzie wyznał, że greckiego wojska 1000 galer na kotwicach powiatowych stoi. Panu idzie, którzy tylko na posłów czekają. A ci, jeśli Heleny nie dostaną, jakoż widzę, że i tak bez nich na morze wsiedli, wszystko się wojsku ruszyć i prosto ku Troi żagle podać.
Czy wiesz, jeśli mogę?
Ten tu potwierdzi me słowa. Prowadzę go właśnie z sądu.
Tak było! Już wkrótce krwią i ogniem Troja wstanie.
Hetmanem tym Agamemnon?
Tak, brat Menelaosa.
Każ więźnia tego dobrze schować i opatrzyć.